Do zobaczenia, narka piątek. Strasznie za tobą tęskniłem sobótko, no już, nie ma co opłakać, poniedziałek. Takie tam przy pracy. Kiedy znajomi odwołali wyjście, ale ty od początku nie miałeś zamiaru nigdzie iść. Chipsy, mandarynki. Kiedy kupisz swojej dziewczynie żelka? Laska rozpina mi pasek, mam nadzieję, że jesteś ogolony, ja pewnie, też ja. CBS, coraz bliżej święta. Rodzinny poranek, kiedy wszyscy zaspaliście. Muszę kupić sobie nowe buty, jakie? Takie, które pomogą mi wyjść z trudnych sytuacji. Poproszę kilogram ziemniaków, czy 2,5 kilo może być? Tak jakoś mi się sypnęło, zapłacę za kilogram, może być? Sprzedawca. Ogarnę się po nowym roku, teraz już nie ma sensu zaczynać. Ja na każdym kolokwium ile dałbym, by przypomnieć se. Co ty wiesz o lenistwie? Kiedy znajomi pytają, czy masz czas, ale ty jesteś super zajęty. Uwaga, uwaga, już można robić te wszystkie rzeczy odłożone na w grudniu po południu. Mamo, czy ty mnie zablokowałaś? Z twojego numeru przychodził spam. Jaki spam? Coś w stylu, doładuj mi konto, potrzebuję nowej kurtki, dasz pieniądze na kino? No to powiedz, co cię dziś zdenerwowało, ja. Kiedy nakupowałeś w internecie rzeczy z płatnością na później i teraz jest później. Ubrania za brudne do szafy, ale za czyste do prania? Witamy na krześle. Człowieki mają ogień i żarcie, podejdę, co się może stać, 10 tysięcy lat później, najlepsza decyzja w życiu. Challenge napisz w komentarzu, czy lubisz kotki, a teraz kopśnij lajka, byczku. Gdzie jest masło? W sejfie. A gdzie? Czyli to dlatego czekoladowe Mikołaje są puste w środku. Mówię rodzinie, że się rozchorowałem, rodzina, rutinoskorbin było brać, czosnku nie jadłeś, bez czapki chodziłeś, no i masz. Chcesz ze mną chodzić? Umiem sama. Czy możesz złapać mnie za rękę i iść normalnie? Moje dziecko. Pewnego razu doszłam do wniosku, że znajdę sobie mężczyznę, ale kupiłam wino i od razu mi przeszło. Dlaczego stomatologia jest ważna? Bo gościu nie ma jednej brwi, a ty i tak jako pierwszy zauważyłeś brak zęba.
Mój pies sekundę po skończeniu posiłku. To nie jest atrakcyjne, gdy kobieta tyle pije, pije dlatego, bo to nie ja mam być tutaj atrakcyjna. Żona powiedziała mi, weź 100 złotych i kup jakąś dekorację ze sceną bożonarodzeniową, resztę możesz wydać na piwo. Kiedy idę do czyjegoś domu i okazuje się, że ma kota, pomocy. Szef, co masz na myśli mówiąc, że kserokopiarka się zesrała? Jak ci minął dzień? Świetnie, byłem dzisiaj na lodowisku i jeździłem na łyżwach, potem na kolanach, potem twarzą po lodzie, a teraz jadę karetką, ruch to zdrowie. Gdy w końcu zrozumiałeś, że sukces osiąga się nie ciężką pracą, ale znajomościami i układzikami z innymi. Kiedy po pracy bardzo spieszysz się do domu, żeby posiedzieć w ten sposób. Kiedy podczas urlopu uśmiechnięty pozujesz do zdjęć, a w głębi duszy płaczesz i tęsknisz za swoją kanapą. Polak na all inclusive po tym, jak zobaczył, że nie ma już frytek, to zwykła bezczelność. Jak to ładnie ujął Konfucjusz, to czego szukasz jest już w tobie. Dlaczego nic nie robicie? Bierzemy się do roboty dopiero po trzeciej kawie, to ile wy ich dziennie pijecie? Dwie. Tylko widzisz takie krzesło i już wiesz, że zmarnujesz czas w tym miejscu. Kiedy sobie leżę i czekam do momentu, aż już na 100% się spóźnię, by w panice zacząć się spieszyć. Kolejny odcinek, kolejne świetne memy. Śpiąca ja, nadchodzący sobotni kac. Kiedy ugryzie cię pająk i koń jednocześnie. Użytkownicy Spotify, gdy muzyka, którą słuchali cały rok, okazuje się być muzyką, którą słuchali cały rok. Mamo, kuzyn z Afryki przyjechał. Tak mój kot widzi siebie, rano zanim go nakarmię. Jeszcze tylko Sylwester i można zaczynać tę ujnię od nowa. Tinder, rzeczywistość. Profesor tłumaczący jakieś zagadnienie, ja próbujący nauczyć się tego sam, Hindus na YouTube tłumaczący to zagadnienie. 100 złotych za dzieciaka, 100 złotych teraz. C daje ci szczęście, A udana kariera, B miłość, C pieniądze, D gdy po wielu staraniach na twoim krzaczku pojawił się pierwszy pomidorek. Chłopiec, baba, laska, mężczyzna, kobieta, dziewczyna, mietek pod sklepem, mademoiselle. Czy mogliby zrobić zmywarkę z przezroczystymi drzwiami? Chcę widzieć, co się tam dzieje, pralki otwarte, szczere, pokazują ci, jak piorą twoje rzeczy, zmywarki tajemnicze. Nie można im ufać, trzymają swoje metody czyszczenia w sekrecie. Projekt, który skończyłem 20 minut przed deadline'em.
Darmowe książki, darmowe Wi-Fi, wolę wybrać pokój z darmowymi książkami, tam też złapię darmowe Wi-Fi. Siedmioletni ja wieczorem w samochodzie, zastanawiający się, dlaczego księżyc nas śledzi. Kiedy twoi starzy tłumaczą ci, że masz się wyprowadzić, bo masz już 30 lat. Ja każdego ranka. No cóż, chyba utknąłem. Palniki w kuchence gazowej takie są. To on. Kiedy dziewczyny zakładają ogrodniczki, kiedy faceci zakładają ogrodniczki. Wie ktoś, skąd się bierze przyjaciół, gdy się ma powyżej 25 lat? Idzie się do urzędu przegrywów, żeby ci jakiś przydzielili? Którędy teraz? Czerwcowy dzień, jeszcze dwie lekcje i wakacje, poczułem ten zapach. Kiedy pisałeś jako jedyny notatki, a po powrocie ich nie sprawdzają. Kiedy zaprosiłeś ją na randkę, a ona powiedziała fuj, kiedy zaprosiłeś ją na randkę, a ona się zgodziła. Gdy próbuję wrócić do spania i dokończyć sen. Był dobrym człowiekiem i nawet lepszym przyjacielem, Boże, będę za nim tęsknił, to za ciebie, Tomek. Kiedy kumpel z roku wyżej opowiada ci, jak wyglądał zeszłoroczny trudny egzamin, a ty cały zamieniasz się w słuch. Wszystkie moje plany na przyszłość zakładają, że budzę się jutro z nagłym poczuciem dyscypliny i rutyny, których nigdy w życiu nie doznałam. Nikt. Małżeństwa ze wspólnym kontem na fejsie. W nauce angielskiego przychodzi moment, w którym rozumiesz już Hindusów, ale Anglików dalej nie. Kiedy on ci się oświadczył, ale nie masz zrobionych paznokci. Kiedy usłyszałeś piosenkę, która była hitem podczas twojego dzieciństwa. Trzyletnie opakowanie mrożonego groszku, patrzące jak wkładam do zamrażarki nowe opakowania pizzy. Kiedy dziewczyna mówi mi, że mamy małe problemy, ale i tak trzeba je rozwiązać. Najpierw masa, później spanko. Kiedy masz trudny czas, ale możesz liczyć na wsparcie przyjaciela. Kluski leniwe, ale zdolne. Naukowcy rozmrozili kilka prehistorycznych robaków, dwa z nich zaczęły się poruszać i jeść, jeden ma 32 tysiące lat, a drugi 41 700. Dawaj następny filmik, byczku.